Pomimo pogody bardziej listopadowej niż styczniowej, a mamy dzisiaj 1 stycznia 2022 roku, jest dosyć chłodno. Przepraszam, że patrzę na dół, ale właśnie mi wciąga buty w jakieś błoto. A znajdujemy się w Jeżewicach, niedaleko Warszawy, kilkadziesiąt kilometrów od Warszawy, gdzie mieści się opuszczony i niestety już z tego co widzę zdewastowany dworek czy pałacyk. Historię tego pałacyku prześlę na filmiku, który mam nadzieję zmontuję. A za chwilę zobaczycie, jak to wygląda obecnie. Tutaj jest napisane: wstęp wzbroniony, budynek grozi zawaleniem, ale szczerze powiedziawszy nie ma się co zawalać, ponieważ dach tego budynku już dawno nie istnieje, niestety. Także pokażę Wam teraz, jak to wygląda. Tak właśnie wygląda obecnie dworek czy pałacyk w Jeżewicach. Niestety w stanie, jak zwykle zresztą, prawie zwykle opłakanym. Zachował się jedynie w stanie, no powiedzmy w miarę nienaruszonym ten portyk tutaj, to wejście główne z kolumnami. Mam nadzieję, że to widać. A przepraszam, teraz ustawiłem kamerę prawidłowo. Zachowało się to wejście z takimi kolumnami doryckimi, można by rzec. Nie wiem, to jest zrobione z cegły, więc przypuszczam, że kolumny także zrobione z cegły. I tu było po prostu wejście z takim tarasem. Tu też jeszcze balaski się zachowały, balustrady. Natomiast tutaj w tych niszach prawdopodobnie były jakieś rzeźby, tak myślę. Natomiast no samo wnętrze tutaj nawet powiem szczerze, że przynajmniej od frontu nie wiem, czy w ogóle jest sens wchodzić, ponieważ jak widać tutaj są zawalone legary. Widać, że był pożar, ponieważ legary są osmalone. Tutaj też są legary. Jak widać, dach nie może się na mnie zawalić, bo po prostu tego dachu nie ma. Spróbuję tam przejść do sąsiednich pomieszczeń, ale zanim to tutaj jeszcze jest takie okienko okrągłe, w którym się jeszcze zachowała framuga, które też wychodziło na dwór, że tak powiem, bo tutaj było coś w rodzaju ganku. Zachowały się jeszcze oryginalne tynki. Malowanie, farba to no nie wiem, czy jest oryginalna, ale tynki są na pewno oryginalne. Jeśli trzęsę kamerą, to przepraszam, ale właśnie przechodzę przez zwalony legar, także To troszeczkę trzęsie. Momencik, bo się... O właśnie. Tu rosną jakieś takie liany, nie liany, jakieś chaszcze takie. I teraz problem w tym, żebym przeszedł przez te chaszcze. O, dobra, chyba się udało. No i tak to wygląda, tak, także śmieci się walają jak zwykle. Tutaj do tego pomieszczenia, momencik, bo muszę się czegoś przytrzymać. O, tutaj widać jeszcze fragment tego legaru, legara, nie wiem jak się odmienia, gdzie widać, że ta belka została obłożona takim ozdobnym elementem. Prawdopodobnie tutaj była krawędź sufitu, po prostu. I tu jest wejście do kolejnego pomieszczenia, ale jak widać tutaj w ogóle wchodzić się nie da, bo tak zarośnięte, że no po prostu nie można. Tam z tyłu jest widać na niebiesko pomalowaną jeszcze framugę, zapewne oryginalną, drzwi wejściowych do sąsiedniego pomieszczenia. Teraz spróbuję się przedostać tutaj, nie dotykając tego legaru, żeby po prostu nie naruszać tutaj nic. O. Dobra, no i tutaj mamy kolejne pomieszczenie. Znowu muszę chodzić bardzo ostrożnie, bo nie dość, że są tutaj zwalone legary i śmieci, to jeszcze różne dziury, więc oczywiście muszę chodzić ostrożnie, ale się da. O! Tutaj jestem w kolejnym pomieszczeniu, gdzie znowu widać jeszcze oryginalne tynki. Tutaj do belki zostało coś przymocowane taką solidną dość śrubą. Prawdopodobnie tutaj były przymocowane deski podłogi. Właśnie mi jakaś pajęczyna weszła do ust, przepraszam. I tutaj widać bardzo dobrze też właśnie konstrukcję tych legarów. Jakie to było wszystko porządne, jakie to wszystko było solidne. Prawdopodobnie w tych otworach tutaj te deski siedziały. Tak, nawet na pewno, bo tu jeszcze jeden zbutwiały, ale pozostał legar. No i znowu tynki oryginalne. Tutaj zachowały się, tu gdzie w tej chwili kieruję kamerę, zachowały się jeszcze fragmenty oryginalnej instalacji, może hydraulicznej, może gazowej, trudno powiedzieć. Rury w każdym razie. Tutaj mamy kolejne pomieszczenie. Tutaj znowu taka wnęka, w której być może coś stało. Może jakaś figura, a może jakiś mebel, no bo to były przecież wnętrza, tak? Tutaj mamy też, no nie można wejść do środka, ponieważ widać jak to wygląda, tak? Stan jest opłakany, zwłaszcza tego pokoju. Widać zejścia do piwnicy.
Widać przegniłe belki podłogowe. Widać oryginalną framugę, znowu drzwiową, ościeżnicę, która prowadziła z jednego pomieszczenia do drugiego. Tu widać nawet jeszcze włącznik prądu, czyli to był budynek, który albo został zmodernizowany, nie wiem, w XX wieku powiedzmy, albo który po prostu już był wyposażony w prąd. Tak jak mówię, potem jak będę ten filmik Wam pokazywał, to sprawdzę informacje na temat tego dworku czy pałacyku i zobaczymy wtedy, kiedy on powstał naprawdę. Tu też jeszcze ościeżnice są widoczne. Teraz może omiotę spróbuję omieść ten pałacyk czy dworek w szerszej perspektywie, że się uda. Ups. Tak ten budynek wygląda od tyłu. Jak to zwykle bywało w dworkach, od tylne wejście też było. Jakieś maleńkie fragmenty oryginalnych tynków jeszcze się zachowały, nawet winorośl, ale winorośl chyba porosła później, ponieważ pod winoroślą nie ma już tynku. Może to bluszcz, nie wiem, nie znam się. W każdym razie coś tam rośnie na tych murach. Teraz obejdziemy budynek od naokoło. Jak wychodziłem z domu, było 12 stopni, a przypominam, że jest dzisiaj 1 stycznia 2022 roku. Wszystkim, którzy oglądają ten filmik, składam przy okazji życzenia wszystkiego co najlepsze, spełnienia marzeń, planów i oby ten nowy rok nie był przynajmniej gorszy od tego, który minął, bo jak wiemy, ten, który minął i 2020 też nie były najlepszymi latami. Zobaczymy, co się pozytywnego i negatywnego stanie w tym roku. Mam nadzieję, że będzie więcej pozytywów niż negatywów. No i tutaj mamy okno, przez które widać, mam nadzieję, że kamera to ujmie, przez które widać całkiem zawalony strop. Tu widać jeszcze podmurówkę, oryginalną podmurówkę, tak, kamienny mur, na którym została posadowiona ta budowla, a tutaj właśnie widać przez okno całkiem zawalony strop. Tutaj zarośnięte okienko do piwnicy, ale do piwnicy to już na pewno nie będziemy wchodzić, ponieważ piwnica zapewne jest jeszcze bardziej niebezpieczna, jeszcze bardziej mokra i jeszcze bardziej dziurawa niż parter.
Poza tym nic tam na pewno nie ma, co to ma być. No i tutaj możemy spróbować wejść. Tu były kiedyś schody, prawdopodobnie schody jakieś boczne, może dla służby, nie wiem. Kurczę, znowu mam pajęczynę we włosach, ja nie wiem, co to jest, przecież mamy styczeń, gdzie pajęczyny w styczniu, a jednak. No i teraz oczywiście się trochę... Zawsze mam więcej problemów ze schodzeniem niż z wchodzeniem, także muszę uważać, zwłaszcza że tu są śliskie liście. Ale o, tu widać, jak wygląda ten zawalony dach w tej chwili. A tutaj jest wejście. Naturalnie nie będę wchodził znowu zbyt daleko. Tutaj są... Jeszcze zachował się trochę dachu, który zapewne za jakiś czas też się załamie. O, tak, widać z deski. Już prawie nic nie zostało, reszta dachu jest już na podłodze. O, i tutaj mamy jeszcze pomieszczenia. Być może tu była jakaś służbówka czy coś. Znowu oryginalna framuga się ostała. Resztki dachu. Naprawdę bardzo ubolewam nad tym, że za każdym razem, kiedy przyjeżdżam do takiego pałacyku czy dworku, to jest on w tak opłakanym stanie. Ja rozumiem, że opuszczony budynek nie będzie w takim stanie jak budynek użytkowany, ale to już jest po prostu przesada. Także tu nie wiem, co było, taki szyb, jakby była winda, ale może to była raczej klatka schodowa. Tak mi się wydaje. I tu było zejście do piwnicy. Te dziury to prawdopodobnie jakieś dziury do mocowania schodów. Rzecz jasna, wszystko się też zawaliło. No i tutaj mamy jeszcze jedno pomieszczenie. Też z zawalonym dachem, taką jakąś, nie wiem, masą czy watą ocieplającą. No i tutaj też wszystko się zawaliło. Jak widać, kapie nawet z dachu. Natomiast tu bardzo ciekawa rzecz, ponieważ odłażą tynki od cegły, widać dokładnie warstwę tynku i widać też warstwy malowania. Tak? Widać, że tutaj było kilka warstw farby, że to pomieszczenie pewnie nie tylko to było malowane na niebiesko, na żółto, na różne inne kolory. A tutaj widać cegły Natolin napisane na tych cegłach. Cegła z Natolina, jakby się ktoś pytał.
No i cóż, i w zasadzie to wszystko. Jeszcze tutaj zobaczmy to niskie pomieszczenie, bardzo niskie jest, muszę się schylać, żeby tutaj wejść. Też dach już się prawie cały zawalił, jeszcze częściowo tutaj istnieje. Tu małe okienko. Nie wiem, czy to była służbówka, czy nie. To dziwna taka dziura w ścianie. I znowu warstwy farby. Ups, coś kapie. Warstwy farby kolejne, które były tutaj nakładane. Rzeczywiście chyba ten obiekt już nie nadaje się do remontu. Wydaje się, że po prostu będzie tak niszczał, aż zawalą się najpierw wszystkie dachy, a potem zaczną zawalać się i mury. Tutaj widać już, że tynki na przykład odpadają, wypuczyły się, że tak powiem, i odpadają. Wszystko jest przemoczone, zagrzybiałe i tak dalej. To ostatnia warstwa farby, która była. Tak. No szkoda, wielka szkoda, że to w ten sposób niszczeje, że bardzo wiele pałaców i dworków na Mazowszu i w całej Polsce w ten sposób niszczeje. Naprawdę czasami żałuję, że nie jestem jakimś mega, super, hiper bogaczem, jakimś multimiliarderem, bo chyba spróbowałbym co najmniej kilka z takich dworków ocalić od ruiny i od zapomnienia. No ale cóż, pomarzyć dobra rzecz. Dobra, kończę na razie, może jeszcze później zrobię jakieś ujęcie. Znalazłem też wejście do piwnicy, zaraz pod tymi schodami, którymi szedłem, tymi zawalonymi, śliskimi. No ale nie będę tam wchodził, bo po pierwsze nic tu nie ma, po drugie, jak widać, wszystko jest pozawalane. Nie ma potrzeby tu wchodzić, to jakieś skrzynki takie spożywcze są, ciekawe. Co tu robią takie skrzyneczki spożywcze? No i oprócz samego pałacyku czy dworku jest jeszcze... O, tu jest główna aleja parkowa, która kiedyś służyła mieszkańcom. Jest jeszcze właśnie zespół parkowy. Tak, czyli tak jak to zwykle bywa, jest zespół pałacowo-parkowy. I tutaj jest główna aleja, którą sobie państwo zapewne może jeszcze kolaską, karocą, czy dyliżansem, czy dorożką, czy czymś tam, a może już samochodem podjeżdżali tutaj pod ten budynek. Jeżewice. Niedaleko Warszawy, stosunkowo niedaleko. A tutaj chyba mamy do czynienia z nielegalną wycinką i wycięto w dodatku nie jakieś tam drzewko, tylko dość potężne drzewo. Więc ciekawe, czy to jest nielegalna wycinka, czy tylko po prostu to drzewo już obumierało. W każdym razie Jeszcze tu jakieś opony się walają. Robi to niestety przygnębiające wrażenie. Kończę na tym swoją relację z tego miejsca.